Pakowanie na wakacyjny wyjazd. No nie wiem, czy ktoś z Państwa to lubi. Ja nie znoszę. Myślę, że podobny problem mieli nasi przodkowie lat temu 300, 350 i 400. Dlatego wymyślili sobie bardzo przydatny mebel, sprzęt podróżny, jakim był kabinet. Ten, który dzisiaj dla Państwa otworzymy, jest rzeczywiście wyjątkowy. Piękne, orzechowe drewno okuto blachą. To okucie oczywiście tutaj ma charakter dekoracyjny. Proszę zwrócić uwagę, kiedy odwiedzą nas Państwo, jak świetnie ta dekoracja się układa. Wprawny, spostrzegawczy widz dostrzeże tutaj wojowników odlanych w metalu. Wśród takich dziwnych, dziwnie dość wyglądających wici roślinnych. Ale to okucie nie służyło tylko dekoracji, a może przede wszystkim służyło ochronie tego, co w środku. Miało zabezpieczać ten mebel przed rozbiciem, kiedy na przykład spadł, wypadłby z powozu, albo gdy wpadłby w ręce osób niepowołanych, bo niełatwo rozbić, roztrzaskać to drewno, używając siekiery, bo utrudniają to znacznie te okucia. Zajrzyjmy do środka. Pierwsze otwarcie i coś, no nie jest to prosto otworzyć. I to też zasada budowy takich kabinetów. Zamek był tak skonstruowany, by niełatwo było dostać się do środka. By otworzyć drugie skrzydło, musimy otworzyć pierwsze i odnaleźć sprytnie ukrytą dziurkę od klucza. O! I tak mamy kabinet w pełnym otwarciu. Kabinet to zbiór mniejszych i większych szufladek, w których przewożono i przechowywano kosztowności, biżuterię, ale także wożono korespondencję, taką, która no, nie była przeznaczona dla każdych oczu. Ten rząd szufladek często, tu akurat w tym przypadku tak nie jest, posiadał jeszcze wewnętrzne skrytki, które no, były dostępne tylko właścicielowi kabinetu. Spójrzmy na otwarte drzwi tego mebla. Widzimy tutaj postać świętego Mikołaja i świętego Kazimierza.
A dlaczego właśnie tych świętych patronów wybrano do dekoracji drzwi tego mebla? Być może są to patroni właściciela gabinetu, jakiegoś Kazimierza i jakiegoś Mikołaja, a może jedna z nich to patron ojca tego właściciela, gdyż takie właśnie powiązanie rodzinne, takie odwoływanie się do tradycji swojego rodu było dla mieszkańców Rzeczpospolitej, pierwszej Rzeczpospolitej, rzeczą oczywistą.